Jeśli masz Hashimoto lub inną przewlekłą chorobę, to wideo jest dla Ciebie. Słuchaj uważnie i do końca. Ok, Hashimoto to choroba pośrednia. To tak jakby wstęp, furtka do innych chorób. Dostajesz ostrzeżenie, że Twoje mitochondrie zaczynają być dysfunkcyjne. To będzie otwierało furtkę do innych chorób. Między innymi jest to potwierdzone w badaniach, że osoby z Hashimoto są bardziej zagrożone różnymi nowotworami. Także jeśli cały czas bierzesz leki takie jak lewotyroksyna, Euthyrox, a twoje T S H idzie konsekwentnie w górę i musisz zwiększać dawkę, to musisz być świadoma, że tak naprawdę nie robisz nic, żeby powstrzymać rozwój choroby, a w przyszłości zmniejszyć swoją szansę, żeby nie mieć poważniejszych dolegliwości. Nawet wręcz przeciwnie, jesteś na autostradzie, żeby te kolejne dolegliwości się zamanifestowały. Wyobraź sobie, że twoja choroba to rezultat nieświadomego życia, a jej manifestacja to dzwonek do tego, żeby się obudzić z tej nieświadomości. Powód do tego, żeby się zmotywować, lub twoje życie będzie marne i będzie szło w negatywnym kierunku. Może warto podejść do tego, że ten dyskomfort, który masz, lub dolegliwość jest po to, żeby obudzić cię z nieświadomości, w której żyłaś wcześniej, która doprowadziła cię do tego momentu. Jeśli nadal będziesz nieświadomie używać swojego umysłu lub emocji, nie będziesz w stanie polepszyć swojego stanu. Więc nawet jeśli teraz nie wygląda to najlepiej, musisz wziąć pełną odpowiedzialność za wcześniejsze działania i po prostu wziąć się za robotę, żeby wziąć udział w aktywnym działaniu, by polepszyć swój stan. Jeśli potrzebujesz pomocy i chcesz rozpocząć współpracę jeden na jeden i czujesz, że to może być brakujący element w twoim życiu, wyślij wiadomość prywatną z zapytaniem o współpracę. Mam trzy wolne miejsca, by zacząć. Umów się na darmową konsultację.